Skończ pierdolić.
Dobra, pora cię rozpierdolić.
Was nie trzeba sądzić, was trzeba leczyć.
Coś jeszcze masz do powiedzenia?
Ale jak ma teraz coś powiedzieć?
Może nawet dupą, byleby coś powiedziała.
Ty się chyba cofasz w rozwoju.
Mógłbyś już wrócić, skarbie.
Uwaga, plan jest taki.
No jaki?
Właśnie nie wiem, ale według planu, to nie ma planu, i oto jest ten genialny plan.
Niech zgadnę, ty ten plan wymyśliłeś, co?
Nie mądruj się, to jest mój najlepszy plan, wy tu zostańcie i pilnujcie tyrów, a ja idę pomóc Chinom, podbijemy nareszcie całą Europę muahaha. A któż to tutaj przyszedł obskoczyć w pierdol razem z Francją?
Ktoś, kto już cię wyjebał jak stary browara.
Tym razem wojna jest po mojej stronie.
Po twojej stronie jest jedynie smród, brud, nędza i... Chwila, co to?
Noż teraz przegięliście pałę?
Ja pierdzielę, jak celnie pykło, haha, prosto w ten głupi łeb.
Spadać leszcze, bo wam wpierdolę jeszcze.
No i tu mi się nie ruszajcie, grzeczne pieski.
Erusku, zapomniałeś o nas?
Niebo nie pozwala mi zapomnieć twój smród pieczonego psa, sadystyczny dziadu.
Nie wiem, co jest bardziej porąbane, zjadanie psów czy przejażdżka na niedźwiedziu.
Co masz do mojego misia?
Jak z tobą skończę, zrobię sobie z niego dywan.
Ty chory sadysto, nie tkniesz go.
A się kurwa zdziwisz.
I co, już nie ta forma, Rusku, teraz my tu rządzimy.
Teraz nasz ruch, pora wykończyć Rosję.
Masz pożyczyć cukier.
Cich, cich, cicho, cicho.
Coś się stało. Co ty robisz?
Ognia.
Ja pierdolę.
No to teraz możemy powalczyć.
O kurwa.
Jakie z was łajzy, co wy robicie?
Ktoś zbombardował Arabię.
Właśnie widzę, U S A strzelał, pomszczę was.
Jak to nas? Ja przecież żyję, haha.
Już nie, nie przydasz mi się już, ofermo.
Jak to, ty oszukańcza kur.
Nie potrzebujemy tu słabych, przetrwają najsilniejsi, i zaraz zamierzam to udowodnić. Oddawaj, Nigerko, tereny, które oni uczciwie ukradli.
Chwila, co ty właśnie powiedziałeś, bo nie ogarniam.
Nie wiem. Teraz to macie przejebane jak prostytutka przy zamkniętej drodze.
Pora chyba, żeby mi ruszyła dupę na Europę, bo widzę, że zaspałam. Moje obliczenia wskazują na to, że najbliżej mnie są Włochy, więc najpierw zaatakuję ich.
Jak tyś to obliczył niby?
To było dwa w pamięci przez kotangens i prawo Harzejusza podzielone osiem przez trzy i potem chyba cztery razy po dwa razy.
No i osiem razy raz po raz o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz.
Skąd wiesz?
Wiem tyle, że nie potrafisz liczyć analfabeto jeden.
A ty czytać, ale ci tego nie wypominam i nie obrażaj mnie śmieciu, bo ja ciebie też nie obrażam.
Właśnie mnie obraziłaś.
To nie było obrażenie, to było stwierdzenie.
Faktycznie.
Czas przyłączyć się do wojny i przepłoszyć Europę jak żuli spod sklepu.